10.
9. 8. 7. 6.
5.
4. 3.
2.
1.
Pierwsza edycja odbyła się podczas akcji Lato waszego projektu, a druga w akcji Zima.
No i jest nam bardzo miło, że właśnie nasz Dom Kultury może tutaj współpracować z młodzieżą z różnych stron, dlatego że bardzo na tym korzystają nasze dzieci i nasza młodzież.
Zajęcia były prowadzone przez ludzi ze wszystkich stron świata, jak to się mówi. Bo
wiadomo, że tak po szkolnemu jest to oferta inna niż normalne zajęcia lekcyjne.
W większości tutaj uczestników naszych zajęć jest to jedyna okazja do poznania i w ogóle zetknięcia się z obcą kulturą innych krajów. Niekiedy w wypadku tego roku akurat bardzo egzotycznych.
Studenci zaproponowali wiele ciekawych imprez z zakresu plastyki, teatru i tańca.
Byli przygotowani należycie, przywozili ze sobą niezbędne akcesoria do przeprowadzenia swoich zajęć.
Były zajęcia poświęcone teatrowi, wykonywali jakieś na przykład takie plecionki, które się dzieciom bardzo podobały, potem wszyscy chodzili.
Studenci, którzy do nas przyjeżdżają, też mają okazję wykazać się i swoimi umiejętnościami, i zarówno swoimi predyspozycjami pedagogicznymi.
W ogóle bardzo podoba mi się dynamika tego projektu, bo początkowo to było wszystko tak na papierze. To były jakieś projekty rysowane właśnie przez naszą koordynatorkę Gosię. To były jakieś początkowe założenia, cele naszego projektu. Później przyjechali praktykanci, to już był taki namacalny dowód tego, że ten projekt już się naprawdę dzieje. Później rozpoczęły się zajęcia. No i największą nagrodą dla nas jest to, że dzieci są zadowolone, że mogą poznawać kultury innych krajów, mogą brać udział w ciekawych zajęciach.
Okay, basically what we've been doing is been going to schools and Dom Kultury and meeting with the kids and teaching them English and also about our culture, Malaysian culture for me.
When I present my cultures, I feel really proud of China and proud of this project, because I thought the children almost know nothing about China. They just know China, the name of our country. And I feel they are really happy, and they are really happy to see us from the other parts of the world, because we look really different, and they are really happy to know our cultures. So When I saw them really happy, I feel really proud of myself, really proud of I'm doing what I'm doing.
So been a little bit more busy than I expected, and sometimes it's a little bit tiring, but it's also really nice to go to different places and meet the children there.
I was very happy when they asked me some questions, and I was happy when they answered my questions. And it was really a big pleasure for me to work with them. And I will remember this for a long time. Also, they teach me something. They teach me some Polish words. They teach me how to count in Polish. They teach me lewa, prawa, do przodu, do tyłu. A lot of information, yes.
Sam projekt jest mi również bardzo bliski, gdyż współtworzyłam go w pierwszej edycji, tworzę drugą, w zasadzie od podstaw. Z większością instytucji współpracowałam wcześniej. Bardzo przychylnie przyjęły projekt, zarówno w pierwszej, jak i w drugiej edycji. Przy czym powiem, że ta pierwsza edycja stworzyła tak jakby wszystko od podstaw, a z kolei druga była kontynuacją, taką ścisłą kontynuacją, ponieważ wiele instytucji po prostu już doskonale wiedziało, o co chodzi, tak, my się na wszystko zgadzamy i na pewno przy pierwszej było trudniej, tutaj mam takie doświadczenie już porównawcze. Ciekawa jestem, jak będzie przy trzeciej, mam nadzieję, że równie, równie świetnie to będzie już edycja typowo wakacyjna. No i po prostu życzę powodzenia, żeby się udała przyszłemu koordynatorowi.
Cieszę się sam osobiście z tego, bo to również było jednym z założeń naszego projektu, że swoim działaniem wsparliśmy inicjatywę Europejskiej Stolicy Kultury. Warto również wspomnieć o tym, że projekt nasz został zrealizowany przy naszym wsparciu, które nam bardzo pomogło, Urzędu Miasta Lublin oraz dzięki wsparciu rektora Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej, rektora Michałowskiego.
Realizacja jest rewelacyjna. Dzieciaki są przede wszystkim bardzo zadowolone i to jest dla nas najważniejsze. Chcieliśmy, żeby poznali troszeczkę kultury innych krajów, żeby zobaczyli innych ludzi i ich obyczaje. I to się w zupełności udało.
W projekcie bierzemy już udział drugi raz. Dobre wspomnienia z poprzedniego projektu nas pociągnęły do tego, żeby to kontynuować. Pierwsza edycja bardziej była nastawiona na konkretną działalność artystyczną, czyli na przykład uczymy dzieci tańca, a przy okazji kultury. Natomiast w tym roku było, zdaje się, mam takie wrażenie, odwrotnie. Bardziej kładziemy nacisk na kulturę danego kraju, natomiast rzeczy artystyczne były na drugim planie.
Także dzieci jak gdyby otwierają się właśnie na takie obce, jakieś inne szkoły, inne kultury, ale zawsze dla nich jest bardzo ciekawe właśnie takie praktyczne spotkanie, bo czegoś takiego jeszcze nie mieliśmy dotąd.
Mnie uderzyła otwartość tych ludzi na pomysły, otwartość w ogóle w rozmowie.
W zachowaniu.
But funny. I met some <laughs> children, great children. I can never forget. And okay, for example, Eric. You know Eric? Yeah, he's my best, best student, I guess. <laughs> I love him. I mean,
Every day after a long and tiring journey, I felt really happy because I think that I've done something good for these kids. And I also think that nowadays it's really important to get to know well the cultures to build a better world through the tolerance.
Bardzo dobrze mi się układa współpraca również z młodzieżą, która pracuje w AIESEC-u ze strony polskiej.
Chcielibyśmy wziąć udział w kolejnej edycji Across the Skyline.
Myślę, że i nasze dzieci, i nasza młodzież również chętnie z tego skorzystają.
Była to oferta jakimś takim przyciągającym magnesem.
Fantastyczne prezentacje.
Myślę, że to jest dosyć ciekawy projekt, także nie trzeba tutaj absolutnie nic zmieniać.
Zdążyliśmy się bardziej przyzwyczaić, przywiązać, polubić. Może więcej zdjęć zrobiliśmy nawet.
Jeżeli będzie możliwość udziału w takim projekcie w przyszłym roku, na pewno z przyjemnością, jeżeli będzie taka możliwość, bardzo byśmy się chcieli na niego zapisać.
I'm for the first time in Poland. For the first time I am teacher of dance, and really it's a great experience for me. And this project made a big influence on my life.
This project helped me to meet new people, understand the other cultures, and having fun. That's all.
And I love the children here. I love all the members of AIESEC here. I find Polish people, all I have met, are perfectly friendly.
AIESECers. Yes, I love you so much because you are so nice to us. I take around 11 hours plane and 2 hours and a half train to come to Lublin.
Lublin, cold. I thought it would be smaller actually, <laughs> but it is okay. And the transportation is quite good.
I like Poland, but only difference is food, that's all.
Every meal here is a adventure. I don't know what I am going to get next, so...
Thanks for everything. If you ever come to Turkey, just call me. I will be appreciated to help you.
AtS to super projekt, nawet się nie spodziewałam, że będzie tak fajnie. Codziennie widzę uśmiech na twarzach dzieci, więc daje mi to dużo satysfakcji, bo nie spodziewałam się, że aż to się tak wszystko rozwinie. Radzę wszystkim, zostańcie w Badim, bo możecie poznać nie tylko nowych ludzi, ale też swoją miłość.
Friends, everybody always need a friend.
No matter where you go, we'll meet again. Always at your side. I'm yours and you are mine. Forever friends. Forever friends.